Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z dwiema karteczkami, które otrzymałam na święta wielkanocne. Karteczka, może po kolei. Pierwsza, piękna, radosnych świąt. Zobaczcie, jaki piękny zajączek i kurczaczek. Do tego, słuchajcie, dwie zdrapeczki tu oszalała kochana kobietka, bo jest to karteczka od naszej Justyśki. Spokojnych i wiosennych świąt wielkanocnych oraz wszelkiej radości, pomyślności życzy Justyśka K. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Tobie, jak i całej Twojej rodzince życzę również radosnych świąt, przede wszystkim, przede wszystkim zdrowych i w gronie oczywiście rodzinnym, w gronie najbliższych. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za pamięć. Nie trzeba było w ogóle zdrapeczek dokładać. No oszalała kobieta, oszalała. Bardzo Ci, Justynko, dziękuję. Justynka nie ma kanału, ale może kiedyś, kochana, może kiedyś skusisz się, czemu nie? I druga karteczka, zobaczcie, taka w kształcie jajca, wesołego aleluja. Karteczka od Moni i jej męża, Szaleństwo Gier i Monika. Monisia Drapie, oczywiście oba kanały to są kanały zdrapkowe i kanały zostaną oznaczone w tytule odcinka, żebyście mogli trafić do Moniki i do jej męża, zostawić komentarz, subskrypcję, łapeczkę. Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości, radosnego wiosennego nastroju, serdecznych spotkań w gronie rodziny i wśród przyjaciół oraz wesołego alleluja życzy właśnie Szaleństwo Gier i Monisia Drapie. Serdecznie Was na kanał Moniki i męża zapraszam. Również zobaczcie dwie zdrapeczki, Rajska Kasa i Pisanka. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ja pozwoliłam sobie otworzyć te koperty, żeby to nie trwało sto lat. Jeszcze mam tu od Monisi i męża. Pierwszy raz w ogóle widzę tą czekoladę marchewkowa Wawel. Jestem ciekawa, szczerze mówiąc, jak ona smakuje. Mam, zobaczcie, tu takie jajeczko czokobonsa, którego mogę, więc go opierdzielę oczywiście po nagraniu. Proszę bardzo, z kinderka jest taki kurczaczek, jest taki kurczaczek, jest jeszcze <laughs> zajączek i taki zajączek. Cała, słuchajcie, ekipa. Zajączki, kurczaczki, jajeczka. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Oczywiście się podzielę, bo nie wszystko mogę, także sama nie opierdzielę. Bardzo, bardzo dziękuję za pamięć. Nawet się nie spodziewałam, naprawdę. No już z tym zabieram, już jestem nieogarnięta. No czekolada to mnie naprawdę zastanawia, kusi.
Nie jadłam, nie miałam do czynienia z taką czekoladką. Teraz drapiemy sobie tutaj zdrapeczki. Czy coś będzie, czy nie, to nic się nie przejmujcie. Najpierw może weźmiemy te dwie od Justynki, bo pierwsza karteczka pokazywana była od Justynki. Także nic się, Justynko, nie przejmuj, czy coś tu będzie, czy nie. Pisanka z numerem dwunastym. W bonusie szukamy motylka, a jest moneta. Aby wygrać w grze poziomej szukamy trzech takich samych symboli. Jest baba i kwiatek, perła, kwiatek, liść, dzwon, kwiatek, zajączek, tofi, baba, drzewo, tulipan, kurczaczek, kurczaczek i wiaderko. Także pisanka jest pusta, ale nic się, kochana, nie przejmuj. Dla mnie to sama radość podrapania, wcale nie musiałaś tych zdrapek dokładać. Rajska kasa z numerem ósmym. Szukamy palmy, szukamy pliku. A mamy ananasa, chmurę, biedroneczkę, wiśnię, cytrynę, balsam, rower, kwiatek, słoneczko i plecak. Także ta zdrapeczka jest też pusta, ale mówię, nic się, kochana, nie przejmuj. Pięknie Ci dziękuję za piękną kartkę, za pamięć. To jest najcenniejsze. Bardzo Ci dziękuję. <clears throat> Przepraszam Was. Teraz sobie zdrapiemy od Moniki i jej męża zdrapeczki, rajską kasę z numerem trzydziestym piątym. Mamy balsam, plecak, cytrynę, arbuz, biedronkę, awokado, chmury, ananas, kwiat i słoneczko. Także rajska kasa jest pusta, kasa dla lotto i pisanka ostatnia z paczki, numer pięćdziesiąty. W bonusie mamy garniec, a tutaj mamy słoneczko i kurczaczka, babę koniczynę, marchewkę, wiśnie, zajączek, zajączek i dzwon, perła i tofi, słońce, perła, biedroneczka, biedroneczka i parasol. Także ta zdrapeczka jest też, też pusta. Boże, polski język, trudny język, ale nic się nie przejmujemy. Ja się nie przejmuję, także wy tym bardziej. Piękne karteczki na pamiątkę. Czekoladka, no kosteczkę zjem, bo niestety więcej nie mogę. Nie, że dbam o linię, ale po prostu nie <laughs> mogę. Słodycze, bardzo, bardzo dziękuję. Będę się dzielić. Dziękuję bardzo. Zostawcie oczywiście dla Justynki, dla Moni i jej, e, małżonka jakieś miłe komentarze, serduszka. Mi będzie miło, ale i im na pewno będzie miło. Żegnam się z Wami i już Was zapraszam na drugą paczkę, udawaną paczkę Megalinii. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.